To jest też miejsce, do którego nie mogę wejść. Po prostu. Tu nie mogę wejść, ale może tu mogę wejść? Um, ty sprzedajesz herbaty. Okej. Okay. E, I wyglądasz oryginalnie. Eee, nie wyglądasz mi na kogoś, kto sprzedaje lekarstwa ziołowe.
Selling remedies is honest work. I came to America after discharge from Chinese um, uh, Herbal Remedies Forces to help aging parents restore. Definitely, I am now American citizen. God bless the Allegiance flag.
Daj spokój, wiem, że byłeś w wojsku. Wiesz coś o broniach?
Chinese invented gunpowder. Yes, I know guns.
A masz jakieś?
Hold on, please. These are good remedies for many problems. No credit cards.
<laughs> A, doskonale, zobaczymy, co tu masz. Mhm. U, nowy strój. Tak, tylko że z karą. Colt Anaconda. Mhm. Mhm. Nie wiem, czy chcę sobie podnosić broń białą. Dobrze, na razie nie. Widzę, że masz fajne rzeczy. Niech tak zostanie. Niech zostanę z tą, z tą wiedzą. Dobrze, idziemy do czerwonego smoka. Nie ma chyba co się opierdzielać aż tak. Ciekawa miejscówka. To jest coś innego. Nope. Hmm. Mogę tu z kimś jeszcze pogadać? O, cześć. Aha. Um, to nie. Mm. Ciebie pewnie mogę uwieść. Tu nie przejdę. Kurczę, klimatyczny lokal. Dość.
Cześć.
Sorry, Lu Fang no speak English when he drunk.
Może innym razem. Hmm. Jest tak pijany, że poszedł dalej sikać. No nieważne. Cześć. Możesz mi pomóc?
Um, I'm sorry. Dinner service stopped a little while ago, but our lounge is still open.
Mm, przyszłam na spotkanie z Wongiem Ho. Ming Xiao mnie przysłała.
I'll get the elevator. Second floor, have a good night.
Dziękuję. Do widzenia. O. Um. Okej. Ta winda jest
Hello? Hey, baby. No, I'm still at work. I don't know. Why would I want to rush home right away?
ciekawa.
Yeah? I do like that. <laughs> What else? With a what? Oh, you're in the kitchen. Yeah, they were on sale, so I bought some. You do too like zucchini.
Okej. Najpierw wyglądało to na sprośną gadkę, a przeszło w jakąś taką w miarę normalną rozmowę. Mm, tak. Nie wiem, czy żałować mam tego, czy nie. Okej. Hmm. Nie ma nic więcej. Nie. O. Dzień dobry.
They took her. They took her.
Co się stało?
Kiki, my daughter. They grabbed her. They called and said, Wong Ho has meddled with Tong for the last time.
To może być kiepski moment, ale Ming Xiao wysłała mnie na rozmowę z tobą. Eee, nie ma problemu. Co się tu stało, Wong Ho?
The Tong, a local street gang here in Chinatown, just broke into my restaurant and kidnapped my daughter at gunpoint. The Tong grow more bold every day, and now they have my Kiki.
Fajne imię dla córki. Po co Tongowi twoja córka?
I am a man of some prominence here in Chinatown. I have many allies, but there are also many who would like to see my demise. The Tong have chosen the coward's path, using my daughter as leverage against me.
Mm.
Co masz? A co takiego masz, czego chce Tong?
I do not know. I will undoubtedly hear from the Tong very shortly. They will have demands, and then perhaps we will know more.
No, żądania, nie zadania. Już się zastanawiałam. A wiesz, dokąd zabrali twoją córkę?
No. The Tong have many... Uh, wait. Please excuse me a moment. Hello. Zhao. Huh? Yes. How did you... Of course. I see. Thank you, my friend. Your debt has been repaid a thousand times over. Yes. Of course. Goodbye.
To mi nie brzmiało na Tong.
That was someone who owed me an old debt. It has been repaid. I know where the Tong are keeping my daughter.
Hmm. Dobra wieści, teraz ja potrzebuję twojej pomocy w rozwiązaniu innej kwestii.
Again, I am sorry, but until Kiki is returned, I cannot help you.
Dobra, zmiażdżę te robaki z Tongu. Gdzie ona do diabła jest?
Kiki is being held at the Lotus Blossom, a massage parlor here in Chinatown. If you bring her back to me, I will help you in any way that I can.
A, oczywiście, sprowadzę ją tu bezpiecznie. I tak oto wykonuję brudną robotę za wszystkich. Mm. Pytanie teraz tylko, co robimy? Mamy trochę zadań. Może wszystko po kolei. Zagadałabym jedynym hmm, demonem, jakiego znam, tutejszym. Jest ta przywódczyni w Złotej Świątyni. I myślę, że spróbujemy z nią pogadać na ten temat. I od tego zaczniemy. Tak, myślę, że wyprawa do Złotej Świątyni to dobry pomysł. A jeszcze, tak, tutaj chyba były oczy, znaczy ciało Lin. A Kiki była w Lotusie, prawda?
No, nie jest to takie ważne. Pogadajmy najpierw z naszą naczelną wampirzycą tutejszą. Cześć.
Welcome back, Kindred. Do you seek guidance?
Mm, często dajesz radę Wongowi Ho?
Wong Ho, yes. I know him well.
Mam jeszcze kilka pytań.
What can I help you with?
A czy wiesz o Hengeyokai w Chinatown?
Ah, yes, the Hengeyokai. Zigana, I believe his name was. I had nearly forgotten him.
Hmm. Czyli go znasz.
He announced his presence in our domain, and I granted him permission to operate. He does not act on my behalf, however, I can assure you.
Gdzie mogę go znaleźć?
I believe he said he operates an importing business and entertains clients at the Red Dragon.
Dzięki. Na razie. Fajnie. Um, Mej? Znaczy tutaj z tego co widziałam, to nie, nie było szans, żebym weszła gdzieś na tyły, no ale... Ta, to będzie proste. O, chyba będę musiała cię zabić. Dobrze zgaduję? Nie?
Moon is out at
Mm. A nie mogłam tego wcześniej zrobić, prawda? Bo nie. Mm. O, Colt Anaconda.
Nobody to fall asleep next to? Go ahead and the moon because that's what I'm here for.
Nie mogę? Pełny inwentarz.
Call me sometime.
W ogóle pełny inwentarz, czy pełny inwentarz broni? Super. Niech i tak będzie. A.
The moon elements or chirping closer keeping you have nightmares.
Gałki oczne. Gałki? No, miały być to gałki. Wszystko w porządku. To może idźmy od, od razu do pana Oksa. Cześć, mam oczy. Oto oczy.
Mm. Yes, they stare ambitiously. Hello, Lynn. Do you like it there? These are an excellent addition to the shop.
Ty też sprzedajesz herbatę.
Here, please accept this as a fair trade.
Paczka herbaty?
I have another task.
If it piques your curiosity.
U, kolejne zadanie. Hmm. No to posłuchajmy.
I need you to be a bad luck farmer. Do you know what this is?
A nie, to może mi powiesz?
A customer has bought an unlucky talisman from me and wishes it delivered to an enemy of theirs. I need you to place this in the locker of a patron at the Lotus Blossom Massage Parlor so that the bad luck can bloom.
To wszystko? Zrobię to.
My customer has placed a black circle on his enemy's locker. Plant the talisman. Bad luck, farmer.
Jak tam chcesz, zobaczę, co da się zrobić. M. Hm. Teraz pytanie. Iść ratować Kiki, czy pogadać z Geną? W sumie mam dwa zadania. Mam zadanie z Kiki i mam zadanie mm, z tym talizmanem tutaj, w tym samym miejscu, więc może tam się zajrzy. Chwilę. Mhm. Patrzę, czy może nie ma tutaj jakiegoś innego wejścia ciekawszego. Na przykład tylnego. Mhm. Dużo różnych rzeczy tu mamy. Wyjmij broń. Mm. A, tutaj pewnie znajdziemy szafkę. To jest pechowy talizman.
Hey! The hell you think you're doing?
Eee...
That's my locker, hooker!
Nie nazywaj mnie tak! Rany Julek. To bardzo, bardzo obrzydliwe. Znaczy, niegrzeczne. I w ogóle. Um, dupek. Najwyraźniej zaszło nieporozumienie. Myślałam, że to moja. Przepraszam.
No misunderstanding. I saw you. What the hell did you put in my locker? You know who I am, huh? You wanna die, hooker?
Uspokój się, to tylko pomyłka. Przepraszam, okej?
Time to teach you a lesson about respecting people's property. Oh yeah, hooker, you in for it now.
Cały czas mnie tak nazywasz. Poczekaj chwilkę.
Hey, hold it.
O matko. Mm. Naprawdę. Talizman został przeze mnie umieszczony. I tak. Tak. Ratujmy Kiki. Ty się chowasz, mam nadzieję. Bo prawie żeś dostał. Niewinny człeku. Pełny inwentarz. A czym ty jesteś? Aha. A. Ach. To nic nie da. To nic nie da. Przeładuj. Gdzie ty jesteś? Sprytnie. Braddock siedemnaście. Nie wiem, czy to jest w ogóle cokolwiek warta broń.
Łyżka do opon. Nie dziękuję. Um. Mm. Cześć. Nie mogę z tobą gadać. Okej. Okay. Um, baw się dobrze, nie zwracaj uwagi na te strzały. Rozejrzymy się dokładnie po okolicy. O! Tak. Um. Um. <laughs> Um. Tak. Rozumiem, że ty jesteś masażystką. Uroczo. Pani też. Hmm. Wszystkie mogę bujać. Po co? Nie wiem po co. Rozumiem, ale co wy tam takiego filmujecie? Hmm. Aha. Aha. No tak, salon masażu i burdel w jednym. Tu przynajmniej nie ma panienki. I oczywiście klienci sobie w ogóle nie zdają sprawy z tego, że są filmowani. O, koperta z pieniędzmi, której zapomniała swojej zapłaty. Skorzystam chętnie. Dobrze, że ja nie musiałam na nią zarabiać. Klucz do kłódki. Daleko to on nie był. Cześć, kłódko. Um, tu jesteś. Hej.
You bitch! I can't, I can't breathe in here!
Ładnaś. No tak, dlatego cię wypuszczam.
What? Yeah, who are you? You're not with the tongue.
No nie jestem.
Didn't I just say that? You may not be with the tongue, <laughs> but you seem to be as smart as they are.
Czy to ty jesteś Kiki? Cholera, pyskata jesteś. Jesteś dzieciakiem Wongaho.
Yeah, I'm Kiki. Who The hell are you? The Tong Welcoming Committee?
Twój staruszek mnie przesyła, żeby cię stąd zgarnąć.
Oh, I'm so impressed. What? Like you want me to thank you or something? In your dreams, bitch.
Ty mała zołzo. Za włosy cię stąd zatargam do ojca. Gadaj tak dalej, to usiądziesz w dupie, na dupie w tym schowku. Chodź. Chodź. Idziesz? A ja wyjmę broń, bo się może przydać. Oczywiście znowu została schowana. Chodź. Chyba tędy będzie wyjście. Tak mi się wydaje. No, wyjdziemy tędy. Chodź.